<laughs> Tak.
<laughs> Ale gnoje. No, gdzie TDP-ku?
Dobre ustawienie 2 na 10, kurwa. 2 na 10, kurwa.
Jedziemy stąd.
Kurwa, Kuba i Enfield nie wie co to jest?
Ej, weź się może Kuba, a nie jesteś przy...
<laughs> Chyba gnój.
Ale wiesz, że ty nie będziesz mógł
Suche matki na dnie morza.
Gnój, stary.
strzelać nigdzie.
Co?
No Kuba nie będzie mógł nigdzie strzelać.
Wiem, bo to jest idiota.
Brawo ty.
Dawaj na ten, dawaj na, kurwa, jak się nazywa, zapomniałem, Areę, no. Dawno tą grę nie
Area?
No!
grałem.
Boże.
No! No! No.
Nie chce mi się jeździć pomiędzy tymi drzewami.
A, no to nie, no to dawaj na ten, na tą, chłopie, złoty, nie, to nie ten serwer.
Nie ten...
To dawaj na ten, na...
No tyle serwów, że już nie wiadomo gdzie jechać, nie?
<laughs> Nie, co to jest? Jak się nazywa? O, 30, 120 sekund, Madzia, pamiętaj. Jak się nazywa? Co jest ten? Tutaj na prawo.
Co na... A, kopalnie.
Kopalnia, o, na kopalnię dawaj. I tam zdjęcie do dół barakiem, stary.
Ej.
Od Koloseum się wjeżdża jak coś.
No wiem.
No, tyle co zjesz.
No właśnie. Tyle w temacie.
Kuba, może wyżej coś się przyczep. Tej.
A nie można celować jeszcze.
No to stój! No piala Akbar!
To czekaj, Madzia.
Dobra, to czekaj, bo jak machina zajebie, nie to będzie ryczał.
Właśnie, bo ja jego...
Będzie ryczał.
Ja mam tylko z 90 ammo do Akacza, bo bieda w chuj.
No, niestety.
Gramy nie, tylko motherfucka bierze M4, bo grać nie umie inną bronią.
No bo dobry gracz w końcu.
No inną bronią nie umie grać.
O, pie, bursztynek, bursztynek poznałem go na plaży.
Bursztynek.
Ej, może... To nie, już wyszli wyszły te typy, co jeździły.
Pozdrawiam YouTube. Pozdrawiam YouTube. Dokładnie.
Tak było.
O, o! Nie, to kurwa drzwi. Pomyliłem. I dawaj, wjeżdżaj tu.
Mówisz?
Tu się. No dawaj, opinię lotej. Kurwa, ale zajebiście, nie? My to umiemy.
Teraz ofensywny wjazd.
<laughs> Kurwa je. Co to w ogóle jest, kurwa, ty?
O, Patriot.
Dawaj go!
Bieremy! Bieremy! Ciemno!
Bursztyn!
I tam krmal leży w ogóle, co brakuje? Ej, trzy koła, jeden silnik, trzeba poszukać.
Mamy to w bazie?
No raczej nie.
Ale ofensywny wjazd, nie?
Czekaj, może ktoś będzie, nie?
No, ofensywny w chuj.
Na habur.
To będziemy jeździć za kołami.
Kurwa, Kuba.
Jest... Jaki ojsus.
Joj.
Wziął sobie go, zakurwił 4 metrów z MP5.
Ja umiem tą grę.
Ale z czego ty mnie zabiłeś?
MP5 na 6 ammo, stary.
No to kurwa szybko się zabija w chuj.
Stary, ja chciałem przestać, a ty opie nie, umierał.
Tylko powiedz...
<laughs>
Tylko powiedz mi, że to EPP, że nie w głowę.
Przynajmniej się nie Ej! Przynajmniej się nie wykrwawił tej!
Głowę.
<laughs>
Dokładnie, nie, sorry Kuba, ej, sorry.
Przynajmniej się nie wykrwawił.
Oj, tyle magów jak w pizdu.
Tyle magów, no nie tyle.
<laughs> I w pizdę strzelił.
Ej, w ogóle co to było, stary? Ja tak patrzę, kurwa, jakiś pedał salutuje, no to mówię go zabiję.
Ej, mam auto.
Jakie?
No to spoko, my też mamy auto.
Ale coś aka Akbar.
A.
Ten sporo tutaj nawet magów jest, powiem ci.
No ale ofensywny wjazd. Bursztynek, bursztynek.
Bursztynek.
I mówię, czemu ja cię zabiłem, kurwa?
Bo jesteś kurwa gówno z Kielc?
Gówno z Kielcy.
O, typ biegnie! Halo! Strzela do mnie! Halo! Halo! Halo, halo. Leży. Ścinka.
Cinka. Cinka. I chuj.
Mam 4, 2 magii. Tutaj? Na Emeraldzie się magii respią?
Mhm.
No, no. Ja wam powiem, co znalazłem, nie?
Pasywa, agresywa widzę. O. Co on tu miał? Opie, akacza czy magii?
O stary.
A nie miał kół, wariat. Szkoda.
Znalazłem!
Co znalazłeś?
<laughs>
Aha. <laughs> Znalazłeś bursztynka?
<laughs> Już stary nie ma tych kół, nie? Ja chciałem to auto.
No to jedziemy szukać.
Brałbym je. A co jak to opie?
Synek,
Schowaj go za... Ej,
Bursztynek.
znalazłem go na plaży.
ej, wiesz, że są już dwa?
Co?
No?
Ej, bufka mam!
Ej, faktycznie. X-dayz, polecamy.
Ta, polecam. Jeszcze bursztynka polecam.
Polecamy, kurwa. Bursztynka też. Zobacz, co biegniemy tu jest.
Ale tego, bufalko mam jak co, na Emeraldzie.
Tak?
Luz. Czekaj, tego wypchamy.
A chuj z nim.
Nie, może mamy. Nie, nie mamy raczej kół.
Ale pójdziemy, zobaczymy.
No to ja robię z nim Allah Akbar, nie?
No ty już nie będę.
Ej! A nie, myślałem. Dobra, ja robię z nim Allah Akbar.
Boże. No. I?
Trzech kół.
Boże, dobra, jedziemy zobaczyć do bazy. Myślę, że nikt nie zakurwi.
Nie, no może nie.
No jak oglądają, chłopie, no, streama.
Oglądają filmiki sławnych youtuberów.
Jak oglądają streama, no to...
Streama, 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 opie.
No, stream.
No, puto.
Ale nie, to laguje dlatego, że nie mam tego licencji, opie. Ja już się tam pytałem, stary.
No, ten, chłopie, 2 kilo. <laughs>
Jak ja wskoczę, to jutro, stary, poczekaj.
No przez koła. O, albo i tak.
Mordę tam przez koło, stary.
O kurwa!
O kurwa!
Ale to będzie Allah Akbar, nie?
Pedał. No noc mam.
O!
A leci! A leci! A, no i chuj, ginę.
I zapomniałem się, jak noc się bugowało, stary.
Kurwa.
No jebać.
Dwa magi miałem do M4, a Buffalo z Emeralda spadło i przeżyło, nie? No i chuj.
I no to podjedzie tu?
No i...
Ej, bo Drazek czeka na nas, a ja nie umiem strzelać w tej grze. Już co to jest kurwa za jakieś gówno i faredy mi tu dajcie. Dostaliśmy.
Już strzela. O Boże.
Nie wiem skąd, stary.
No z tyłu był za nami.
Co? Miałem
Gdzie?
Jakie gówno.
infraredy, go nie było widać, nie?
Guno.
Gówno.
Jakie gono?
Jakie gówno. Kurwa.
Wracam po niego.
Nie no, bo nie wiem, gdzie on był, stary.
Tu, przed nami.
Jakie gono?
Leży gówno.
Ez.
Machin to jest kurwa bursztynek, nie?
To jest ten kurwa polski zgon, stary, ja go lutuję.
Lutuj.
Zaraz mnie zabiją, stary. O, do Akacza miał, to git.
No to. Nie miał toolboxa? Toolbox na wagę złota.
Nie, nie miał właśnie, wiesz?
Jeszcze jeden? Nie, myślałem.
Co to za słońce, kurwa, jakby opie, nie wiem.
Mopie meteoryt leciał tej z nieba.
Kurwa. <laughs> Meteoryt chuj. Kurwa, no ja to jestem opie ten polski zgon, nie?
Tak.
No kurwa, te polskie zgony.
No dzisiaj.
No
No przez domek, Boże.
Machin kurwa wyraża się, nie wiem, będziesz na YouTubie.
to...
Na YouTubie, tubie.
No i w piździe tam, na YouTube, tube, stary.
Na YouTube, tubej.
No dawaj.
Kuba, a ty masz tego bufka?
Machin, ile Machin masz subskrypcji? No z Emeralda spadła, co?
A nie wiem, no.
Aha.
Ale czego mu brakowało?
No 4 koła silnik.
No Jezu.
No, nie, idź do bazy, Madzia, do bazy.
A no faktycznie. O kuźwa.
Kurwa. O, ledwo, ledwo.
Dajcie toolboxa. To ma 572.
Idę. Ile jest? No, 8 typa to stary, widzę, że robię akcji w chuj, kurwa, nie?
Ale ej, <laughs> więcej się dzieje niż...
Lecimy, kurwa, tutaj. Ale powiem ci, 4 strzały, nie, nawet nie.
Tak?
Nawet nie wiem, ile było strzałów z Akacza, bo jeszcze ten.
Ode mnie ten dostał jednego. CZ-ki.
To już lepiej niż na tym <clears throat> chujowym, <clears throat> zjebanym na F serwerze.
Fragujemy.
Fragujemy.
Fragujemy się. Tak.
Heinsberg, powiem ci, wiesz co? Siesz. Sie.
Sieś.
Wiesz.
I ten Nesty, ten twój kolega, co ma 30 lat, też się. Tak, taki przekaz.
No 30, kurwa.
Taki przekaz.
Opie już są, już jest 6 osób opie. Jest dobrze.
Mój nick to SVM Beton, możecie mnie zbanować. <laughs>
<laughs>
<laughs> Banujcie tego, banujcie go.
SVM beton i chuj.
No po prostu beton.
Nie, kurwa. Prosty kurwa beton.
Znajdziecie.
Brut, tu łapie bursztynek, kopie.
Bursztynek, bursztynek.
Bursztynek, bursztynek.
Znalazłam go na plaży.
Najlepsze jest to, że jak strzelam, to ja mam kurwa 10 FPS-ów, nie?
No tak.
<laughs> Wow, machin wow.
Zobaczę na odcinku, ale kurwa, co to jest w ogóle za słońce, nie? Ja pierdolę, że ja tu świata nie widzę, nie? Włączę sobie najwyżej, no najwyżej ten lepszy.
Ła!
Mam silnik, ale...
WD?
Po chuju hajs.
Toolboxa chcę kupić.
Mam toolboxa.
Masz?
No.
Ło, stary, to jest na wagę złota.
Mam toolboxa i mam koło, chłopie. No, chuja.
<clears throat>
Luty, ale no.
Dobra, idź Machin tu sprawdzić, ja idę do sklepu kupić toolboxa.
O, jecie po mnie.
Może koło kupisz?
Mam.
Może koła właśnie kupię.
Ile koła kosztują?
Oj, nie wiem. Zaraz ci powiem.
No 150 chyba.
Po 20, nie, po
O ile tu są?
Po
20 chyba.
Czekaj.
20?
A nie?
Co to jest?
150,
Plecaki.
O, engine jest jak coś, to engine'a wezmę.
idioto.
Plecaki, chłopie, wyjdź. Tu jest sklep VIP, chłopie. Gdzie tu się kupowało koła? Aha, z tamtej strony tej.
No, kup, no kup, kup. Powodzenia, kup.
Jadę, chłopie, zobaczyć. Mówisz, że masz engine, chłopie?
Bursztynek, bursztynek.
Znalazłem go na plaży.
Siema, szmulu.
Części motoryzacyjne.
Siema, szmulu.
Toolbox.
Gdzie?
200.
Nie, jutro jest, nie.
Koło. O, to mogę kupić. Kupić?
Poczekaj, poczekaj, zobaczę, czy nie ma.
Mam 579 koło za stówę.
To byś kupił, byśmy w sumie dwa patki wzięli, bo silnik by miał.
No, Kuba ma jedno jeszcze koło. Ja bym kupił 5.
Tam potrzeba ile? 6 kół potrzeba.
Akurat mamy, no. Ale silnik.
To dawaj, ja już silnik, bo tam silnik jeden jest. Silnik mam jak coś.
Te?
W jednym tylko brakuje silnika.
No to kupuję 5 koł.
10.
Mam? Czy nie mam? Mam. Po co mi to kurwa? Bursztynek.
Ja se kurwa zaraz Grześka, chłopie.
No to se wpierdol Grześka.
Grzesia, nie?
No to se wpierdol Grzesia. Hopie. Penta jakiś tylko, nie? TDP Penta, hopie. Machin wychodzi dziś?
Zaraz, patrzysz po O, 30 toolboxów Madzia w bazie.
Tutorial jak grać na naszym serwerze.
Jest?
A nie, nie ma toolboxów, 30.
Ale myślisz, że ja szukałem?
No nie?
Nie.
Chodź, pewnie 5 godzin nie zabił.
No to dobrze, że jest. To zaraz tego. Możemy bandito zrobić. To chujowe.
Kurwa, no nie, no po prostu kurwa, ja w to nie wierzę, nie. Te kurwa pierdolone namioty.
No to tak już tu jednego na pewno to padło.
Jadę już kurwa.
Jakby TDP Penta wleciał na rejony.
Naprawiłeś to?
Nie, nie mam toolboxa.
A kurwa, ja nie wziąłem toolboxa.
Dobra, to jebać.
Ja myślałem, że... Dobra, to jest bara, kurwa.
To jebać, jedź. No, najwyżej się wykurwi.
Adam Małysz.
<laughs> Ale Małysz, kurwa. O, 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 kurwa.
Kurwa, no nie. Może...
O, o, chyba, czekaj, o, jest dality, fatality, kurwa.
Brawo. Brawo ty.
Brawo, ja, tak. Ja się turlam? Turlam się, dobra.
Ja nie powiem, ile jest osób na serwie, nie?
Bursztynki, opie, bursztynki, Kuba, opie, gdzie jesteś?
No, 4.
Dobra, tam. To jedź, idźmy w stronę ten.
Wziąć koło?
Ile nas jest? Pięć osób! Pięć osób, kurwa.
5? 5? Jak 5? Jak 4 pokazuję, opie.
Co my tu, kurwa, robimy, stary, jak nie wiem.
Nie wiem, co my tu robimy, nie?
Nagrywamy reklamę, chłopie.
No.
Nagrywamy, tak.
Funky nam, chłopie, loda zrobił.
Loda.
<laughs> Na pewno.
Już
Tutaj punkty premium, oczywiście tam. Ej, kupmy sobie bazę premium, stary. Na opie naszym tym parkingu. Ile to by kosztowało, ciekawe.
Mhm. Jak ma 5 osób grać, no to fajna baza by.
Betona się załatwi, beton kupi.
No.
<laughs>
Ej, typo.
O, typ.
Ej, nie mogę strzelać, nie mogę strzelać.
5 osób typo i chuj.
Ja nie mogę
Nie.
Już możesz.
strzelać, Madzia.
Ja pierdolę.
Boże, ja mam zeza,
O, silnik
5 osób.
stary, na ten.
był! Bier! Bier w ciemno.
Ale jeszcze jest to, że...
5 osób na serwie, a więcej się dzieje niż...
Ej, będzie 40 osób, nie? My nikogo nie znajdziemy. A obie 5 to znajdziemy wszystkich.
No. Ale nie, no. Bardzo, bardzo fajny odcinek, polecamy.
Tak. Magda Gessler.
I co to jest? A to jest szpital, to nie jest ten baza, nie? To jest szpital po prostu.
O.
Kurwa. O, jakiś pedał, kurwa, pener. No chodź tu, kurwa.
Dalej. O.
Zabić i wziąć koło?
Nie, bo zniknie ciało.
Ale co, wy jesteście tu?
6. No nie, i patrzymy, kurwa.
Nie widzisz nas?
Masz GPS-a, jak się respisz, tak?
Tacy mali jesteśmy?
Ale słyszałem coś, jakieś strzały wystrzelaliście?
Czy nie?
No.
No to typa.
Ja mówię, a wyjebane i tak mnie nie zabiją.
<laughs>
O, nie zabijał, stary.
No, aż pęta poszedł sobie.
Stałem sobie go.
No to było. Znaczy musiałem troszeczkę ten, bo nie miałem wycelować na niego.
No Machin, ja jestem na aucie, słyszysz mnie dobrze? Halo, halo, Machin.
Nie, nie słyszę cię, halo, halo, halo,
Halo, halo.
Polak dołączył do gry.
halo. Halo, o kurwa.
Boż!
O kurwa, opie, o
Boż! Boż!
O
kurwa. Legenda, opie, legenda.
No, taka mi legenda jak.
Legenda! Rage quitów, nie?
<laughs> Ja pierdolę, no kurwa, dobry barak, stary.
No, pa, spanuję to wszystko na YouTube'a.
No, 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 no.
Pa, pa.
No.
Halo?
Obrócisz się?
No.
Obrócisz. No w sumie to jest barak, kurwa. To jest takie, kurwa, żałosne auto, że... Prawda.
Dawaj, zrób Allah Akbar.
Allahu Akbar. No ale na prawo masz wjazd, no stary.
No wiem, jadę. Tylko nie mogę kręcić.
A stary fajne to jest, nawet dużo tam lutu jest.
Ach,
A tam namiot był w ogóle.
Brr. Tutaj leży jakiś pedał, pener.
Schowany w ścianie.
Może Kuba się zlutujesz, nie? Tam, no.
A miałem coś? A miałem.
Nie, na ciała nie było, stary.
Fleta miałeś.
Tu kolejny pener. Tu, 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 tu.
Może trzy już są.
Są? Nie, dwa.
A czemu? Co?
No, się zrespiły.
Zrespiły się. No mówię, no.
O, Kuba już akacza znalazł chyba.
Ale
No ale to czekaj, w którym brakowało jeszcze mita?
nie znalazłem.
Ej, w nich są mity, stary.
Co?
Lol. Ty są w tych. Wilisiu 2.
No, faktycznie.
Bierzcie te ity.
Parachuta.
Ej, tu engine'a brakowało, tak? Nie. Engine'a w ogóle nie, brakowało, no dobra, już rzuciłem jednego. No to weźcie tam, powkładajcie te koła.
Ale fajnie to zrobili, nie? Czuję się, jakbyśmy mieli bazę.
Powkładajcie te koła, Kuba.
A, już.
Koło. <laughs>
Nie mam toolboxa!
A jak kurwa wyciszę odcinek za to szmato, zobaczysz.
<laughs>
Jak to boxa będzie.
Patrz go zjadę, nie? Patrz go! Patrz to!
Dobra, jedźcie. <laughs> Kurwa nie.
No drugim jedziesz, Kuba, drugim, majster.
Allah Akbar! No jadę pierwszym.
<laughs> Weź kurwa, mordę sklej, bo cię odholuję zaraz i...
Na tamten?
Które?
No bierz to!
No bierz tego paczka!
Allah Akbar!
Kurwa! Boże! Widzisz i kurwa, opie nie wiem.
O właśnie, dawaj, Allah Akbar zrobię. Gdzie?
Boże, to się ledwo tu czołga!
A ten bufek tam stoi jeszcze?
Ej, no faktycznie można wziąć jeszcze bufka, jak zejdziemy koła.
No to koła trzeba znaleźć.
A to może bo tego są, Polaka.
Właśnie. Właśnie, kurwa, zapomniałem w ogóle o bazie Polaka.
Sanchez się zrespił!
Gdzie?
Na kopalni! Tylko że leciał po tekstury.
No to tak. Patrz, ty kurwa puszczasz. <laughs> Nie śmieszne.
Ciekawe, czy się da zejść tam.
Teraz! Allah Akbar!
Boże, jakie downy. Napiszcie do Polaka, czy z nami nie chce grać, stary, bo to jest dobry player.
Kurwa nie. Tak, dobry rage quit.
Ej, czekaj, ktoś na mnie.
<laughs> Nie, kurwa!
Utopił się, no nie wierzę! Moje 500...
Plus!
Nie.
Nie!
500 plus, kurwa.
Nie!
500 plus.
Moje piękne! Allah Akbar. No łapie, odcinek musi być na emocjach, a nie łapie.
500 plus i chuj.
Tu mamy patriotę.
Nie.
Tu Machi mnie zabił, bo nie zauważył.
Dobra! O. Nie, sorry.
Nie no, co ty, tato?
Jezu, nie, dobra.
Łe, nie. Ej, mówi, że są bazy, a jest bez? Łe, nie.
Nie wierzę, utopił to. Co za rak. Nie było glapić się w ten telefon.
Po prostu wyskoczyłem.
Allah Akbar! Allah Akbar! <laughs>
Mhm.
O kurwa!
No, brawo, nie! Mhm.
Wykurwiło się z lekka. Czekaj, to się rozwali? Czy nie?
No.
Nie.
Mhm.
Nie, nie rozwala się.
Dam ci 500 plus, jak to odwrócisz.
Dobra.
500 plus.
<laughs> Aha.
Jadę.
Aha.
Jadę.
A, już nie mam dostępu do tej bazy Polaka.
Polaka? Czy betona?
Polaka.
<laughs> Jeszcze się przyczepi. Przyczep. <laughs> Ma im przyjeść tu patkiem, bo potrzebujemy pomocy.
Nie chce mi się zbytnio.
Tak trochę no barak nam się wywrócił.
Idźcie kupcu mnie szukać.
Dawaj go.
Idźcie kurz maty szukać już. Już was tu nie.
Dalej, Machim, bo cię kurwa odpoluję.
Czekaj, bo z namiotem walczę. Poczekaj.
<laughs>
Ale chyba tego nie wygram, nie?
Bear Grylls sobie,
<laughs> To nie!
Chyba nie wygram.
walka z namiotami.
Nie, chyba nie. No, przegrałem, stary.
To nie jest sobie równa walka.
Discovery Channel, opie.
Przegrałem. Przegrałem to, stary. Nie da rady.
Dobra, rąbię na tego baraka.
Chyba?
Opie, oni go wypaja.
Nie no, to jest ten.
Jak mam go odwrócić? Jak to jest kloc, jak opie ich mało.
No to podjadę do was. No nie, no kurwa,
Jak machina kupa, nie?
No dalej podjeżdżaj.
stary, nie ma co. A nie ma Pawka, kurwa.
No kurwa, auta. Tylko Pawka.
No nie wierzę, zbugowałem się.
Auta wszystkie straciliście, kurwa.
5 sekund, kurwa. Ten do wody, Allahu Akbar, kurwa.
<laughs> Ala, chyba.
Ten nie wiadomo co zrobił.
No bursztynek, opie.
Morszczynek dokładnie.
Tu, a, bo tu się przejdzie na dobre, dobre, za dobrze, funky, myślisz? Dobrze.
Emocjonujący odcinek w tym momencie.
Allahu Akbar, kurwa.
Chyba to skończymy, bo to większego sensu nie ma.
Jebać kończenie, stary, opie, tego nagrywam.
Machin i chuj,
Machin 24H nagrywa z tego...
Kurwa, profesjonalny let's play, kurwa.
Machin?
No czekaj!
Pięknego serwera, tak? 5 osób, kurwa, bardzo fajnie się to gra.
Machin, rozpędzaj się i wywalaj we mnie.
Polak opuścił serwer, bo zobaczył typa, dobra.
4, rage quit, rage quit.
Dobra.
Ile jest w ogóle, kto jest w ogóle na serwie, stary, bo mam 20 FPS-ów.
Jakiś Coving Gambles?
Jakiś Knowing Game Blurring.
A nie wypychaj mnie z GZ-a!
Gdzie jest Macie?
Halo!
No.
No nie! No.
No co ja mam ci tutaj poradzić, kurwa?
Jebać go, tego się nie da odwrócić.
Nie wiem.
Da się, nie, to się akurat da. Bo to jest barak, nie? Bursztynek, bursztynek, stary.
Tu na prawo musisz mnie... Tu na prawo na górkę musisz mnie.
Morda tam, kurwa, grubasie, żeś to obrudził i teraz widzisz to.
No na prawo na górkę, no.
No co, kręcisz tymi kołami, myślisz, że skręcisz, kurwa, tak.
Tak! Skręcam! I teraz się rozpędź.
I co, i bursztynek, tak?
Ale no rozpędź się, a nie obie.
Morda, kurwa.
Spacerek zrobisz.
Rafonix wyjaśnia, wyjaśnia chłopie.
Ja cię... Rafonix, tak.
<laughs> Kurwa idiota, imbecyl, no.
Kurwa, na lewo cię chcę, a po chuj ja to cię pcham w ogóle.
Pokoju, pokazuje mi snapa kurwy, kurwy, Marty Lenkiewicz, to tej co...
Po co tam pchasz? Jak do bazy wejdę, to się nie odwrócę.
Pamiętacie filmik na YouTubie? Temu ciągnęłam, temu w tym się ruchałam, z tym.
<laughs>
Kurwa bita jebana obrażała Meduzę 2 dni temu, że chłopak wchodzi na Omega.
No.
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 O, ale się wbił.
Meine net, szturkę na kamachen. No kurwa, zaraz was odholuję, nie?
Daj, odholuj go. Odholuj go, kurwa.
Patrz to!
Bęk. <laughs>
Patrz to!
<laughs> Nie, ja pierdolę.
Jeszcze zrób sika, jopie. Bo tu są animki, nie?
Tak. O, o! Będzie coś z tego? Kurwa, będzie.
No rozpędź się. Teraz wykurw, tak ale tak porządnie.
Morda, obsrańcu.
A ty? Może byś wyszedł, chłopie, łaskawy.
Kto?
Ej, to ma zero już paliwa, ale to tam nic nie mówię.
Żrr, kurwa, bursztynek! Kurwa, żem przyjebał. Gówno. No wracaj się, Madzia.
No tam miałeś iść, tam lepiej było.
Morda, kurwa, tam bym cię nie spotkał. Jebać tego baraka, jadę stąd, no kurwa. Po chuj nam ten barak.
Nie wiem.
Zrespi się, kurwa, na respie pewnie w Arei albo gdzieś, pizda. I 8 paliwa przez to. Masz jakiś kanister w tym baraku jest.
No mam kanister.
Znaczy w tym. No Kuba, chodź już da.
<laughs>
No chłopie, ale hagbaj.
Ten już zemką oczywiście.
Mhm. Dobra, masz akacza.
Korwin G.
Dobra, sorry Winchester, jak ci nie pasuje.
Dawaj, Winchestera.
Dobra, CZ-ka.
Tak nikogo nie spotkamy, no.
Halo? Żeby się nie wjebać do wody? Halo?
Nie no,
O kurwa!
i na tym chyba skończymy dzisiejszy
Wszystko nagrane, nagrane.
Wszystko nagrane, wszystko nagrane, tak.
odcinek. Nie mogę strzelać.
Poczekaj chwilę.
Wow.
Wow, stary, wow, nie, wow, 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 wow.
O, a tu Kuba na prawo utopił.
Tak? Ja to się tak zaraz zrespi za 30 minut, pamiętasz, czy nie?
Mhm. Chuj wie, jak tu są respy. Widzisz, że się zrespił jeden na drugim.
Ale wydaje mi się, że tak jest.
Wiemy, gdzie się respi jeden, chłopie, Patriot. Patriot tu jest akurat chujowy. Pobówkę można. Czy co to było?
No ale no nie powiem tego skąd, no i no.
Ale no, stoi tam, podobno.
<laughs> Jakby kurwa dojedziemy to opie, no.
No. Najpierw trzeba koła znaleźć, chłopie. Bo ja już GP nie mam.
To wjedziemy tutaj na lewo.
Wiem sobie chipsy sprzed drugiej wojny.
O, tu będzie typ tam na lewo.
Nie.
Tak.
Nie, te zombie są random.
Wiem, randomowo, ale chuj mnie to wiecie.
Bursztynek, bursztynek, kurwa.
Znalazłem go, no. Był! Zombiak.
Był no.
O, jest koło tu w lucie, halo. Podjedź. <laughs> Bo nie sięgnę.
Czekaj, bo beanskany opie lutuje. Jebać koło. Beanskan ważniejszy.
Jest tu picie? Nie, kurwa, żarcie.
No, 20 FPS przy tych helikopterach. To jest kurwa. No, kanister.
Chodź tu podjedź, bo tu jest koło w lucie do góry.
Kurwa niech ci wiedzie.
Dobra.
Albo nie, albo może jednak nie.
O Boże.
No.
Kurwa, tych heli. Strony gówno.
No dziś.
Gdzie jesteś? Pod tym kołem? Bursztynek, bursztynek, znalazłem go na plaży. Myślę, że koło nie ma.
Boże, nie, już myślałem o że ten pedał mówił, nie?
Skinner? Czy jak to?
No, 12 FPS-ów gaming. Tu jest box, podjedź tu.
Te hangary zlutowałeś?
Tak, no podjedź tu, kurwa.
Gdzie są czołgi?
Mam toolboxa.
No ale tam może coś jeszcze było.
No. Bursztynek.
No wiesz, jakie to są kurwa luty, nie?
No bursztynek, no mówię.
No co, masz tu plecak, ale tak naprawdę nie ma plecaka.
Dobra, jedziemy. Mam jedno koło.
No, mleko w lucie, ale nie, powiedzmy ci, że Scrappy burger, kurwa.
Ale to ja już sobie wziąłem.
No ale dalej leży małpie Scrappy.
<laughs> Ale sodę wziąłem.
Ej no. Drugą paczkę wygrałem. Ej
O, trafiłem.
Engina kto weźmie, kurwa.
Tu AKG jest akurat dobry na tym serwie. Nie no, chujowy. Idziemy, czy nie?
Już, siada, luz.
Trzeba kół szukać.
A ten ja już kurwa, nie jebać się, jebać ruchać.
Mam jeszcze jedno koło, jeszcze silnik, koła brakuje. Czy nie wiem, masz silnik?
Ja mam dwa silniki. Ja mam dwa.
Masz silnik.
Pod Emeralda dawaj. O, gdzie jest Emerald? No wiem, wiem.
Wiem, właśnie.
Wiem.
<laughs>
Po co my tu siedzimy w ogóle, nie?
Nie, nawet się przyjemnie gadać.
Nie wiem, po co ja się w ogóle rozglądam, jak my tylko na serwerze, nie?
A tu opie zaraz typo opie wjeżdża opie na swój rejon, no to spierdala, nie oszukujmy się.
Kampi pewnie na Grove Street.
<laughs> Pewnie tak.
A tam co jest? Baza, nie? Zapewne.
No pewnie tak. No co może być innego? O, nad straży miejskiej, oprócz tej wodnej może być coś.
Nie ma nic.